There are many verses in Scripture that speak of this balanced Christian life we're talking about.
W Piśmie Świętym jest wiele wersetów, które mówią o zrównoważonym życiu chrześcijańskim, o którym mówiliśmy.
Here's another example of this.
Oto kolejny przykład tego.
You know, when you read a word like this, it's a fantastic challenge.
Wiesz, kiedy czytasz takie słowo, to fantastyczne wyzwanie.
Philippians two fourteen and fifteen.
List do Filipian, wersety czternasty i piętnasty.
Do everything without grumbling or disputing or complaining.
Wszystko czyńcie bez szemrania i sporów.
Just see that one sentence.
Pomyśl tylko o tym jednym zdaniu.
<clears throat> Imagine if you did everything in your home, everything, every day, morning and night, morning till night, without ever complaining or grumbling,
Wyobraź sobie, że robiłbyś wszystko w swoim domu. Wszystko każdego dnia. Od rana do wieczora. Bez narzekania i bez marudzenia. Od rana do wieczora.
from morning till night, both you and your husband or wife.
Zarówno ty, jak i twój mąż lub żona.
Can you imagine what your home will be like?
Czy możesz sobie wyobrazić, jakby wyglądał twój dom?
It'll be heaven on earth.
To będzie raj na ziemi.
You think the devil will allow that?
Myślisz, że diabeł pozwoli na to? Nie.
He'll allow something to come up
Zrobi coś, co sprawi, że będziesz na coś narzekać lub marudzić z jakiegoś powodu.
to make you grumble about something or complain about something, or this is not done or that is not done.
To nie jest zrobione, albo to nie jest zrobione, lub jakieś nieporozumienie.
Understand? What a word it is to do everything without grumbling or complaining.
Cóż to jest za słowo? Wszystko czynić bez szemrania i sporów.
Is this a small thing?
Czy to drobnostka? Nie!
No. It says that is the only way, verse fifteen, that you can prove you're a child of God.
Werset piętnasty mówi, że to jedyny sposób, w jaki możecie pokazać, że jesteście dziećmi Bożymi.
Did you read that?
Czytałeś to?
In the next verse?
W następnym wersecie.
Do it like this so that you may prove that you are blameless and innocent children of God
Zróbcie to w ten sposób, abyście mogli pokazać, że jesteście nienagannymi i niewinnymi dziećmi Bożymi pośród narodu złego i przewrotnego.
in the midst of a crooked and perverse generation.
Teraz przeczytaj, jak często mówiłem, przeczytaj ten werset w jego kontekście.
Now read the, as I've often said, read the verse in its context.
Gdybyś zapytał przeciętnego chrześcijanina, dlaczego nazywa świat przewrotnym i złym narodem, powiedziałby, bo jest pełen cudzołóstwa i terroryzmu, tego wszystkiego.
If you were to ask the average Christian, why do you call the world a crooked and perverse generation? He says, it's not because it's full of adultery and terrorism and all that. No, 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 no.
Nie, nie, nie. W kontekście.
In the context, the world is a crooked and perverse generation because they are grumbling and complaining all the time.
Pokolenie na świecie jest złe i przewrotne, bo cały czas marudzą i narzekają. O tym tu mowa.
That's what's referred to here. Read it in its context.
Przeczytaj to w tym kontekście, pośród pokolenia złego i przewrotnego, którzy cały czas narzekają i narzekają, wśród którego wy świecicie jak światła na świecie.
In the midst of a crooked and perverse generation that are always grumbling and complaining all the time, you shine as lights in the world.
Łatwo sobie wyobrazić Boga spoglądającego z nieba na planetę Ziemię.
Right to picture God looking down from heaven at the planet Earth, and everywhere he looks, every part of the earth, there are people grumbling and complaining about something or the other.
Gdziekolwiek spojrzy, na każdą część Ziemi, ludzie niezadowoleni i narzekający na coś.
Grumbling and complaining about their parents or about the government or some new laws or some financial difficulty or some sickness or always finding something to grumble and complain about every single day.
Skarżący się na rodziców lub na rząd, lub na nowe przepisy, na jakieś trudności finansowe, na jakąś chorobę. Zawsze znajdzie się coś, na co mogą marudzić lub narzekać. Każdego dnia. I to właśnie słyszy Bóg.
This is what God hears. Darkness, darkness, darkness.
Ciemność, ciemność i ciemność.
But in the midst of this earth covered with the darkness of grumbling and complaining, here and there, he sees some spots of light, a few of his children.
Ale pośród tej ziemi, pokrytej ciemnością narzekania, marudzenia, ale tu i ówdzie widzi plamki światła. U kilkorga swoich dzieci.
Not all his children, a few of his children who never grumble or complain about anything, but are always giving thanks for everything.
Nie u wszystkich swoich dzieci, jest kilkoro jego dzieci, które nigdy na nic nie narzekają, ale zawsze za wszystko dziękują.
Co zrobić, żeby tak żyć?
How can we live such a life?
Tak właśnie żył Jezus.
Jesus lived. Here's the answer.
Oto odpowiedź. List do Filipan dwa, poprzednie wersety.
Philippians two, previous verses. Always read everything in, in context we can understand.
Należy zawsze czytać w kontekście. W kontekście możemy to zrozumieć.
The last part of verse twelve.
Ostatnia część wersetu dwunastego.
Work out your salvation
Wykonujcie swoje zbawienie z bojaźnią i drżeniem.
with fear and trembling. Work out your salvation from grumbling and complaining.
Sprawujcie swoje wybawienie od szemrania i narzekania.
In the context, that's what it means.
W kontekście to właśnie to oznacza, z bojaźnią i drżeniem.
With fear and trembling.
Jak mogę to zrobić?
How can I do that? Because God is at work in you to make you fulfill His good will, which is to do all things without grumbling and that's how I see this passage.
Ponieważ Bóg działa w tobie. Abyście wypełnili Jego dobrą wolę, która polega na dokonaniu wszystkiego bez marudzenia i szemrania. Tak widzę ten fragment.
So it begins with God working in me.
Więc to zaczyna się od działania Boga we mnie.
Here's the balance.
Oto równowaga.
God working in me, and then I work it out.
Bóg działa we mnie. A potem ja to oddaję.
Then my inner life will correspond with my outer life.
Wtedy moje życie wewnętrzne będzie odpowiadać mojemu życiu zewnętrznemu.
I must open myself for God to work in me.
Muszę się otworzyć na działanie Boga we mnie.
It's not me determining, okay, from today onwards I made a resolution and I'm going to live a godly life.
Od dzisiaj to nie ja decyduję. Podjąłem postanowienie i będę wiódł pobożne życie.
No, you won't accomplish it.
Nie! Sam tego nie zrealizujesz.
It'll be just like the resolutions you made in the past.
Będzie tak samo jak przy postanowieniach, które podjęliśmy w przeszłości.
You need to say, Lord, I cannot live this life, but I want you to work in me.
Musisz powiedzieć: Panie, nie mogę tak żyć, ale chcę, żebyś działał we mnie. I za każdym razem, gdy Biblia mówi o Bogu działającym w nas, odnosi się to do posługi Ducha Świętego.
And whenever the Bible speaks about God working in us, always referring to the ministry of the Holy Spirit. And what he's saying there is, let me work in you.
I to, co On mówi, to: pozwól mi pracować w tobie.
Listen to the voice of the Spirit and obey that those prompts and work it out.
Słuchaj głosu Ducha i bądź mu posłuszny i pracuj nad tym.
To work out is to do what the Holy Spirit prompts us within.
Pracować to znaczy robić to, co podpowiada nam Duch Święty.
And we got to develop the habit of listening to the voice of the Spirit, like Mary.
I musimy wyrobić w sobie nawyk słuchania głosu Ducha, jak Maria.
In those days, it was Jesus who was on earth, the second person of the Trinity.
W tamtych czasach to Jezus był na ziemi. Druga osoba Trójcy.
Today, it's the Holy Spirit, the third person of the Trinity.
Dziś jest to Duch Święty. Trzecia osoba Trójcy.
But the Holy Spirit speaking just like Jesus spoke when he was in Israel.
Ale Duch Święty przemawia tak, jak mówił Jezus, gdy był w Izraelu.
But we have to have ears to hear.
Musimy mieć uszy, aby słuchać.
Why did Jesus often say, he who has ears to hear, let him hear?
Dlaczego Jezus często to powtarzał? Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha.
It's a phrase that comes every now and then.
To jest zdanie, które pojawia się od czasu do czasu. To dlatego, że nie każdy ma czas i chęć słuchania tego, co mówi Duch Święty.
It's because not everybody has the time or interest in wanting to listen to what the Holy Spirit is saying. We think we can manage on our own.
Myślimy, że poradzimy sobie sami. I musimy z pokorą przyznać: nie jestem w stanie tego zrobić, Panie.
And we have to humbly acknowledge, I cannot do it, Lord. And one of the reasons why God allows us to fail and fail and fail and fail is to teach us that lesson.
Jednym z powodów, dlaczego Bóg pozwala nam, abyśmy upadali i upadali i upadali, jest nauczenie nas tej lekcji.
You cannot make it on your own.
Nie możesz tego zrobić sam.
I used to wonder in those days why God has allowed me to fail and fail and be defeated and defeated and defeated.
Zastanawiałem się w tamtych czasach, dlaczego Bóg mi na to pozwolił. Upadać i upadać i być pokonanym i pokonanym i pokonanym. I teraz, gdy patrzę wstecz, zdaję sobie sprawę, że nawet to miało jakiś cel.
And I now realize as I look back, even that was serving a purpose. Because
Gdyż Bóg nie może w nas dokonać dzieła, dopóki nie dojdziemy do całkowitego końca siebie.
God cannot do a work in us until we have come to the complete end of ourselves.
To wielka prawda, którą widzimy wielokrotnie w Nowym Testamencie.
This is a great truth that we see many times in the New Testament. I see it pictured in the story of Lazarus, who was sick.
Widzę ten obraz w historii Łazarza, który był chory.
We read when
Czytamy, że kiedy Maria i Marta wysłały wiadomość do Jezusa, mówiąc: ten, którego miłujesz, jest chory.
Mary and Martha sent a message to Jesus saying, the one who you love is sick. Now, if you hear that somebody you love is very sick, you'd go immediately.
Teraz, jeśli usłyszysz, że ktoś, kogo kochasz, jest bardzo chory, natychmiast byś poszedł.
But see how Jesus did it in John chapter eleven.
Ale zobacz, jak Jezus to zrobił w rozdziale jedenastym Jana.
Have you noticed it?
Zauważyłeś to?
In John chapter eleven,
W jedenastym rozdziale Jana.
the sisters of Lazarus, Lazarus, it says in verse one, John eleven one, was very sick.
Siostry Łazarza. Jest napisane w wersecie pierwszym. Jan jedenaście jeden. Łazarz był bardzo chory.
And Mary and Martha sent a message to Jesus saying, Lord, verse three, he whom you love is sick.
Marta i Maria wysyłają wiadomość do Jezusa, mówiąc: Panie, werset trzeci, oto choruje ten, którego Ty kochasz. One nawet nie wspomniały imienia Łazarz.
He didn't have to, didn't even have to mention the name Lazarus. They knew he'd understand.
Wiedziały, że on zrozumie. Oto choruje ten, którego Ty kochasz.
The one you love is sick.
Chory oznacza poważnie chory.
Sick means seriously sick.
I posłuchaj tego.
And listen to this. When, verse six, when Jesus heard this.
Gdy, werset szósty, gdy usłyszał, że choruje.
Now, you and I would rush.
Gdybyśmy ty lub ja to usłyszeli, pośpieszylibyśmy się.
When Jesus heard this, he stayed two more days in the same place.
Gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze dwa dni w miejscu, w którym przebywał. Jezus zachowywał się zupełnie odwrotnie niż reagują inni ludzie.
Jesus acted so contrary to the way other human beings react. He heard that the one whom you love is sick.
Usłyszał, że ten, którego kocha, jest chory, więc lepiej zostańmy tu jeszcze dwa dni.
He said, I better stay here two more days.
To jest Boży sposób.
That's God's manner. God says, my ways are not your ways.
Bóg mówi, że moje drogi nie są twoimi drogami.
My ways are as different from your way of acting as heaven is above the earth.
Moje sposoby są tak różne od waszego postępowania, jak i niebo jest nad ziemią.
What was he waiting for?
Na co on czekał?
He was waiting for Lazarus.
Czekał, aż Łazarz umrze.
And I, I get a spiritual lesson there that Jesus was waiting for Lazarus to become totally incapable of doing anything.
I dla mnie tu też jest duchowa lekcja. Że Jezus czekał, aż Łazarz stanie się całkowicie niezdolny do czegokolwiek.
Then he said, I'll come and do something for you.
Wtedy powiedział: przyjdę i zrobię coś dla ciebie.
He has a spiritual lesson for us.
Ma dla nas duchową lekcję.
As long as Lazarus was struggling to live, he said, no,
Dopóki Łazarz walczył o życie, powiedział, że nie, nie, nie mogę przyjść. Jeszcze nie, nie jesteś gotowy.
not, not yet ready.
I dzień po dniu pogrąża się i pogrąża, aż w końcu nie może nawet ruszyć małym palcem.
And day after day, he sinks and sinks, and finally he can't even lift a little finger. And finally dies, and he can do nothing.
I umiera, nie może nic zrobić.
And just to make sure he's dead, they put him in the tomb and he's there for four days.
I by upewnić się, że nie żyje, włożyli go do grobu i leżał tam przez cztery dni.
And then Jesus comes
I wtedy przyszedł Jezus.
and says, Lazarus, rises up.
I mówi, by Łazarz wyszedł, a on wstał.
This I discovered is the way the Lord wants to work with me.
Odkryłem, że w ten sposób Pan chce ze mną współpracować.
I cried to him, Lord, please come and help me.
Płaczę do Niego: Panie, przyjdź i pomóż mi.
I need help, I'm sick.
Potrzebuję pomocy, jestem chory. A on mówi: nie, musisz poczekać. Czy mnie nie kochasz?
Don't you, don't you love me? I'm the one you love.
Jestem tym, którego kochasz. Przyjdź i pomóż mi.
Come and help me. No.
Nie.
I've got to wait for some more time.
Musisz poczekać jeszcze trochę czasu.
Do you wonder why the Lord's waiting and not answering some of your prayers?
Czy zastanawiasz się, dlaczego Pan czeka i nie odpowiada na niektóre twoje modlitwy?
You haven't died yet. You're sick.
Jeszcze nie umarłeś, jesteś chory.
I know you're sick.
Wiem, że jesteś chory, choroba jest zła, ale On czeka, aż umrzesz.
Sickness is bad, but he's waiting for you to die. I mean spiritually.
Mam na myśli duchowo, to znaczy wewnętrznie. Kiedy dojdziesz do punktu, w którym nie będziesz mógł nic zrobić i wiesz, że nie możesz nic zrobić.
That means when you come to the point where you cannot do anything and you know you cannot do anything.
Ponieważ jest to zasada, według której działa Bóg.
Because this is the principle with which God works. He waits until we give up on thinking that we can manage it.
Czeka, aż przestaniemy myśleć, że damy sobie radę sami.
Because if we, if we overcome in our own ability, We will take the credit for it.
Bo jeśli zwyciężymy o własnych siłach, Przypiszemy to sobie. Udało mi się dojść do takiego życia, gdzie nigdy nie narzekam.
I managed to come to that life where I never grumble or complain. And that'll be, that won't be victory.
To nie będzie zwycięstwo.
See, to grumble and complain is like a hundred foot pit.
Narzekanie jest jak dół o głębokości trzydziestu metrów.
And here I am in this hundred foot pit called grumbling and complaining.
Jestem w tym dole o głębokości trzydziestu metrów zwanym narzekaniem i marudzeniem. I wychodzę z tego i wpadam do dołu na trzysta metrów, zwany dumą duchową.
And I get delivered out of that, fall into a thousand foot pit called spiritual pride. Is that victory?
Czy to zwycięstwo? To właśnie zdarza się wielu ludziom.
That happens to a lot of people.
Odnoszą zwycięstwo nad jakimś brudnym nawykiem, a potem wpadają w znacznie głębszy dół zwany duchową dumą, z której nawet nie zdają sobie sprawy.
They get victory over some dirty habit, and then they fall into a much deeper pit called spiritual pride, which they don't even realize. God doesn't want to give us that type of victory because that's a defeat.
Bóg nie chce nam dać takiego zwycięstwa, ponieważ byłoby to porażką.
He wants to bring us to a victory, but I will not fall into that pit called pride.
Chce nas doprowadzić do zwycięstwa, ale ja nie wpadnę w tę przepaść zwaną dumą. I może to osiągnąć jedynie poprzez pozwalanie nam na wielokrotne niepowodzenia.
And that, the only way he can do that is by allowing us to repeatedly fail
Aż do momentu, w którym sami dotrzemy do kresu.
till we come to the end of ourselves.